Zrobiłem, przekazałem panu przewodniczącemu swoją całą dietę, której jeszcze nie dostałem, bo dopiero pan przewodniczący podpisze listę, ale przekazałem i apeluję dalej do koleżanek i kolegów radnych, żebyśmy wszyscy, bo to idzie na cel dobry społeczny naszej gminy, za miesiąc styczeń przekazali dietę do pana przewodniczącego. Myślę, że pan przewodniczący też swoją przekaże i uzbieramy jakąś łączną kwotę. Sądzę, że pan wójt też się do tego dołoży.
Pan wójcie, pan
Panie wójcie, mogę pytanie? Panie wójcie, mogę pana pytać o coś?
Pytanie do pana wójta. Żeby to
Być może pan zajęty jest teraz czymś
Nie, nie, słucham.
Że czy pan dołącza się do apelu radnych? Przekazujemy dietę za miesiąc styczeń. Czy pan coś do tego dołoży, żeby zakupić?
Ja niestety, wbrew temu, co mówi się, to ja nie mam diety, <laughs> więc...
Ale nie, ja nie mówię o diecie, panie wójcie, nie mówimy takiego, ale sądzę, że pan wójt dołoży.
Ale proszę pana, bo
Dobrze.
gdybym był radnym, to bym miał.
Rozumiemy. I czy ktoś z radnych może przez ten okres czasu, kiedy był taki wniosek, który, no nie głosowaliśmy tego wniosku, ma odmienne zdanie?
Ale nie ma problemu.
Chciałbym, żeby to powiedzieć, żeby to nie było, że zostaliśmy podstawieni pod ścianę. Wybierzemy jakąś kwotę i za to coś kupimy i przekażemy na sołectwa.
Ale myślę, że to wszyscy już się właściwie wypowiedzieli, nie będziemy wracać do tego.
No ale panie przewodniczący,
Ja to mam zapisane na koniec sesji, chciałem przypomnieć o tym, że już styczeń się kończył i za chwileczkę te diety wpłyną na konta.
ja też apeluję, dziękuję.
Także myślę, że powtórzę tę informację na koniec sesji.
Kola wygra?
Bardzo proszę teraz kolega.
Panie wójcie, ja takie pytanie mam, bo tutaj spotkanie było z Nadleśnictwem Gościno w sprawie drogi Kukinki, czy właśnie drogę, tak? To od Kukinka chodziło, tak?
To w sprawie dróg.
Dróg?
Dróg w zasadzie. Kukinka też oczywiście była przedmiotem rozmowy z dyrektorem, ale też powiem szczerze, że chodziło mi o dofinansowanie pojazdu dla straży pożarnej. To tam omawialiśmy wiele kwestii związanych z dojazdem właśnie do lasów, no, co tu dużo ukrywać. <clears throat> Poza tym też narodził się pomysł takiego rajdu terenowego tutaj na terenie naszej gminy i sąsiedniej bodajże chyba Dygowa. No i to tak było omawiane te właśnie w trzech różnych aspektach, czyli tego rajdu, potem dróg, utrzymania tych dróg. Zresztą nawet propozycja była, ale nie wiem, na to się chyba nie zgodzę, żeby te drogi, oni mówili, że oni te drogi dojazdowe mogą przejąć nawet.
Proszę jeszcze o chwilę koncentracji.
No właśnie, i tutaj bardzo ostrożnie do tego podchodzę. Zostałem uświadomiony jakby z tym, że te drogi będą naprawiane, ale ja w to za bardzo nie wierzę i lepiej już niech one są pod naszym władaniem, a nie dawać się tutaj przerabiać. Ja może powiem tak, no i tak to wyglądało, jeżeli chodzi o to spotkanie. Oczywiście akceptacja jest do dofinansowania, ona nie będzie jakaś wielka kwota, ale chociaż trochę. Naprawdę, wszystko, każde pieniążki cieszą, jak są pozyskane tutaj do budżetu, bo to jest odciążenie podatników, tak to odbieram. Jak mogę jeszcze, już nie na temat tego spotkania, ale powiedzieć, że wczoraj odbył się konkurs otwarcia ofert na wykonawstwo drogi powiatowej ulicy Polnej. Myślałem, że jakieś oszczędności z tego tytułu będą, niestety nie ma tych oszczędności tam, ale firma została, Kolar, tak? Został.
Jeszcze badanie ofert oczywiście trwa, ale droga jest
Jeszcze są pod względem merytorycznym, czy tam nie ma błędów jakichś, bo może być tak, że no, byłoby to unieważnione ten konkurs wtedy. No, a mam nadzieję, że tak nie będzie, bo opóźniłoby całą procedurę. Także tak to wygląda. A mamy jeszcze tutaj dla pana radnego Baryckiego dobrą wiadomość, że ustalamy kwotę już wykonawstwa tego chodnika w Kukini, połączenia ze sali, nie sali, tylko no sali, ze strażą tam ten odcinek
zostało zrobione przed remizą.
brakujący, bo przed remizą zostało tam ładnie już zrobione, nie wiem, czy radni widzieli, ale jak będziecie jechali tamtędy, to zobaczcie, ładnie to wygląda, już utwardzone, już tego błota nie będzie. Następnym musimy poradzić sobie z tą sprawą energetyczną, czyli elektryki tam konkretnej korki wywalają. Jak byłem ostatnio właśnie na choince, którą Rada Sołecka wraz z radnym Baryckim tam przygotowali, no właśnie wysiadały te korki i powiem, że to naprawdę aż płakać się chciało, bo te dzieciaczki się bawiły, co chwilę to tam wyskakiwało i muzyka stop i no jest to niepokojące, ale to zrobimy, musimy to zrobić w tym roku jeszcze i jak najszybciej, żeby ta świetlica funkcjonowała, bo ona jest piękna, to jest piękna świetlica, no szkoda, żeby ona została zdegradowana i myślę, że damy radę w tym roku już zrobić tak, żeby chociaż zakonserwować to wszystko, no i szczególnie tą energię doprowadzić do takiego stanu, żeby tam można było spokojnie korzystać z tego i to naprawdę bardzo fajna, tak, sporo tych dzieciaczków tam było. Zresztą nie tylko tam, ale też w Zagłębiu nasza gmina zorganizowała Paczka dla dzieciaczka, też było tam około 100 osób, dzieciaczków mówię samych, plus rodzice i tam opiekunowie. Naprawdę fajna, fajna też impreza dla dzieci. A jeszcze przy okazji powiem, że dostałem piękną pocztówkę od naszych dzieciaczków z pozdrowieniami ze Złotej Oleśnicy, tak? Ale nie widzę tutaj jednego imienia. Tutaj są Oliwia, Paulina, Julia, Michał, Adam, Kacper.
Miejsce.
Gdzie jest Krzysiu?
Nie było miejsca, panie Krzysiu.
<laughs> Nie było miejsca. Tak, twarde, nie? Ale naprawdę to... <laughs> Ale bardzo ładna pocztówka i to takie naprawdę jest miłe. Cieszę się, że nasza młodzież wyjechała i mieli śnieg, tak?
Proszę.
Po szyję właśnie. I jeszcze trochę. Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Cieszymy się z tego i oby tak co roku było, żeby mogli wyjeżdżać, a nawet częściej.
Znaczy
Będziemy wspierać te działania na pewno.
Ten sekretarz pan
Ja tylko chciałem jeszcze dodać dla pani radnej, pani Violetty informację, że dyrektor GOSiR-u wraca jutro z urlopu i na pewno się spotkamy, żeby porozmawiać na ten temat środków związanych z siłownią i te najpilniejsze potrzeby, które są tam z bezpieczeństwem związane. Także to jest zapewnienie stuprocentowe z naszej strony, bo no GOSiR jakby nie było, jest jednostką, która zarządza tym obiektem i ma swój budżet, tak jak pani skarbnik wspominała. Mieli też pomysłoć o tym, żeby wygospodarować pewne środki.
Fajna, to ciekawe.
Także będziemy porozmawiać.
Ja jeszcze chciałam.